Pani Anna Iwicka, proszę bardzo, udzielam głosu.
Dziękuję. Ja mam pytanie do pana prezesa, ponieważ mówiliśmy, że było mówione cały czas, że pojemniki na odpady są darmowe i mieszkańcy je otrzymają bez opłat. Tymczasem w prezentacji pana burmistrza widzimy, że na wzrost ceny składa się również wyposażenie mieszkańców w te pojemniki, zarówno do popiołu, jak i do tych odpadów kuchennych. To mam pytanie, to w końcu mieszkańcy będą za nie płacić, czy nie będą za nie płacić?
Proszę bardzo, pan prezes.
Już wyjaśniam. Rzeczywiście te pojemniki są dzierżawione gminie i pośrednio mieszkańcy w opłacie tej podwyższonej płacą za dzierżawę tych pojemników. Alternatywą jest sytuacja, w której ktoś odkupi ten pojemnik i w tym momencie zapłaci od razu na przykład sto złotych czy siedemdziesiąt netto.
No ale to wtedy ma, będzie miał obniżoną opłatę za to gospodarowanie odpadami, za, za odbiór odpadów?
Nie, jeszcze raz tłumaczę.
No to
Nie ma czegoś takiego, że ktoś dostaje coś za darmo. Gmina Jarocin jako jedyna gmina, z racji tego, że uczestniczy w pilotażu, nie musi kupować pojemników, ale może je wydzierżawić od Z G O.
ale okay.
Zwrot poniesionych nakładów następuje w okresie dziesięciu lat. W związku z tym, dzięki temu w minimalny sposób kupno pojemników wpływa na koszty mieszkańców. Natomiast nie wyobrażam sobie, żeby mieszkańcy gminy Jarocin byli w inny sposób traktowani, jak wszystkie inne, wszyscy inni mieszkańcy, prawie trzysta tysięcy z osiemnastu pozostałych gmin. I w momencie, gdy będzie kwestia rozszerzenia pilotażu, czyli zbiórki odpadów kuchennych i popiołów, na takich samych zasadach wszystkie inne gminy, jak gmina Jarocin, będą, będą mogły z tej opcji skorzystać. Jeszcze raz powiem, jeżeli dojdzie do powołania związku, to we wszystkich gminach będzie stosowana właśnie taka zasada.